Właśnie wracam z porannego rozruchu. Jest niedziela. Jutro wyjeżdżam na Mistrzostwa Wojska Polskiego w biegach przełajowych do Torunia. Ale przypomniała mi się jedna rzecz jeszcze sprzed kilku dni, kiedy byłem na Mistrzostwach Dywizji w Słupsku i przygotowywałem się na swój indywidualny start na 8 km. Byłem w pokoju hotelowym i rozgrzewałem już swoje mięśnie, rolowałem nogę taką specjalną pałką do masażu. Rolowałem dokładnie moje prawe udo i zauważyłem blizny. Blizny sprzed 4 lat, kiedy miałem ostatnią operację na biodro. Podsunąłem troszeczkę wyżej spodenki i zauważyłem blizny sprzed 14 lat, te świeżo powypadkowe. I to była właśnie ta chwila, w której się zatrzymałem i dotarło do mnie, gdzie jestem, co robię. I zadałem sobie pytanie: stary, co ty tutaj robisz? Jak to się stało? I chciałbym, żebyście z tej mojej krótkiej historii zapamiętali jedno, że nieważne, co wam się przytrafia, ważne jest to, jak na to reagujecie, jak to interpretujecie, bo zawsze mamy wybór. Zawsze jest wybór. Czy chcemy zostać ofiarą, czy kimś więcej, czy będziemy walczyć o swoje marzenia, czy zakopujemy je i zapominamy.